Witam serdecznie na prezentacji systemu zamówień online dla restauracji Foodeliver. Na niniejszej prezentacji chciałbym pokazać Wam, w jaki sposób funkcjonuje strona zamówień online dla klienta oraz system obsługi zamówień dla restauratora. Więcej informacji na temat samego systemu, cennika i porad dla restauracji znajdziecie na naszej stronie Foodeliver. Tutaj mamy również opisy wszystkich funkcjonalności, jakie oferujemy, ale również informacje na temat klientów, z którymi pracujemy i u których został system już wdrożony. Jeżeli macie odrobinę czasu, zapraszam na stronę i zapoznanie się z tymi treściami. Zacznijmy wobec tego od głównej strony produktowej. To jest nasza przykładowa strona, na której klienci mogą złożyć testowe zamówienie, zobaczyć, w jaki sposób ona funkcjonuje. Ta strona jest dostępna w internecie, można tutaj złożyć testowe zamówienie. Tak jak widzicie, strona ma własny logotyp. Nie jest on tutaj w tym momencie zbyt duży, natomiast strona daje możliwość personalizacji logotypu, jak również kolorystyki, czyli to, co tutaj widzimy, te kolory są możliwe do zmiany po stronie administratora. Oprócz tego widzimy tutaj zdjęcia. Jeżeli chcemy przejrzeć zdjęcia, które dodała restauracja, możemy to zrobić. Po stronie klienta również widoczny jest opis restauracji, widoczne są godziny pracy, jeżeli zostały wprowadzone, łącznie z godzinami dostaw. Mamy również strefy dostaw. Otwiera nam się mapa Google'a z określeniem, w jakim terenie restauracja oferuje swoje dania w ramach dostaw. Dodatkowa opcja w planie premium to jest rezerwacja stolika. Jeżeli chcecie dodatkowo wprowadzić taką rezerwację, można taką opcję włączyć w systemie. No i w ramach tego formularza dodać swoje dane i wysłać do restauracji. Te dane są odkładane oczywiście w systemie, więc każda rezerwacja może być też potwierdzana przez restauratora. Poniżej mamy krótkie informacje o firmie, czyli o restauracji, ponownie galeria. Mamy również informacje ogólne co do godzin pracy, adresu, no i również obsługiwane formy płatności. Osobna zakładka to menu i tutaj w zależności od tego, jaką formę wyświetlania wybierze użytkownik, może widzieć formę tego typu miniatur, ewentualnie opisową bez zdjęć, ewentualnie miniaturek lub grupowo w ramach grup produktów, które są oferowane. Czyli mamy na przykład w tym przypadku najpierw burgery. Wszystko zależy od preferencji użytkownika administracyjnego. Jeżeli ustawimy taką główną stronę, tak będzie ona też widoczna. No i oczywiście tutaj, jeżeli chodzi o zamówienie, no to mogę wejść na dany produkt i wybrać interesującą mnie opcję, na przykład wybrać dodatkowy sos. Jeżeli chcemy, żeby za takie opcje dodatkowe była opłata, to możemy też to wprowadzić. Widzimy tutaj, że taka opcja opłaty została wprowadzona w tym przypadku. No i jeszcze napoje, czyli dodatkowe atrybuty, które są powiązane z produktem, który chcę zamówić.
Wkładam produkt do koszyka. Widzimy dokładnie, co jest w moim koszyku. Na tym etapie mogę również użyć kodu rabatowego, jeżeli sprzedawca mi taki kod przesłał S M S-em lub mailem w ramach planu marketingowego lub lojalnościowego. Mogę użyć takiego kodu, żeby wysłać przeliczenie i wtedy mam niższą cenę o odpowiedni procent czy wartość bezwzględną. Mogę tutaj wybrać odbiór osobisty lub dostawę. Warto też sprawdzić koszt dostawy. Tutaj taka opcja została wprowadzona, więc po kliknięciu na daną strefę widzimy dokładnie, jaki jest koszt dostawy dla danej lokalizacji i od kiedy zaczyna się dostawa bezpłatna. Możemy przejść dalej i złożyć wobec tego zamówienie. No i tu już mamy podsumowanie całości zamówienia. Widzimy, gdzie zamawiam, mogę zedytować jeszcze zamówienie i mogę wprowadzić swoje dane. Ja już tutaj takie dane wprowadziłem. Wprowadzę wobec tego jeszcze adres i określę godzinę dostawy. Wybieram płatność gotówką, aby było prościej, jakieś dodatkowe usługi, informacje. I w tym miejscu użytkownik może również określić, czy chce otrzymywać wiadomości handlowe ze strony restauratora, czyli S M S lub maile. Więc jeżeli to zaznaczy, wtedy mamy odnotowaną zgodę na marketing po stronie systemu. Zamawiam wobec tego. W tym przypadku widzę, że jestem poza strefą dostaw i czy mogę, czy system może przeprocedować takie zamówienie z odbiorem osobistym. Ja nie chcę. Zweryfikuję jeszcze raz swoją strefę dostaw. No i tutaj system pyta mnie jeszcze raz, czy chcę zamówić. Mamy tutaj koszt określony, więc ja akceptuję te warunki. I po złożeniu zamówienia jestem przekierowywany bezpośrednio na stronę potwierdzenia zamówienia, gdzie mam informację o statusie. Widzę, że oczekuję na potwierdzenie płatności. No i mamy tutaj również opis, co dokładnie zamówiłem i z jakimi atrybutami dodatkowymi. Klient, który złoży zamówienie, otrzymuje maila z informacją. Mamy w tym przypadku informację o lokalu, w którym złożyłem zamówienie. Mogę przejść bezpośrednio na stronę statusu zamówienia. Widzę dokładnie numer zamówienia, kontakt, możliwość przejścia na stronę systemu zamówień restauracji, no i również krótką stopkę informującą o polityce prywatności i dostępu też do menu. W ten sposób informujemy użytkowników o tym, że wpłynęło zamówienie do restauracji i jest realizowane przez restaurację. Podobną wiadomość e-mail otrzymuje restaurator. W tym przypadku jest to informacja o wpłynięciu zamówienia do lokalu. Mamy również informację, że to zamówienie nie zostało potwierdzone. Taki e-mail wygląda bardzo podobnie do maila klienta, z tym, że w tym przypadku jesteśmy przekierowywani bezpośrednio do zamówienia, które jest widoczne w systemie zamówień online. Widzimy tutaj też, co klient zamówił, jaką kwotę zapłacił. Na tej stronie użytkownik może śledzić zmianę statusu swojego zamówienia.
Dodatkowo to, co użytkownik może wykonać na stronie, to oczywiście przejrzeć blog. Jeżeli administrator taki blog będzie prowadził, to w tym miejscu mamy możliwość śledzenia informacji i aktualności z firmy. Mamy również dostęp do galerii zdjęć. No i oczywiście podstawowa funkcjonalność takiej strony jest to szybkie zamówienie dania online. Przejdźmy wobec tego do systemu zamówień. Użytkownik administracyjny, który jest zalogowany już w panelu zamówień, będzie miał widoczny link w postaci przycisku u góry panelu i w tym miejscu można od razu przejść do panelu administratora. W tym miejscu widzimy już użytkownika, który jest zalogowany w systemie. Widzimy tutaj, że mamy nowe powiadomienie o nowym zamówieniu. Dodatkowo, jeżeli odpowiednio ustawimy system, będziemy mieć również powiadomienia dźwiękowe o przychodzącym zamówieniu. Po wejściu do systemu widzimy również powiadomienie dźwiękowe i wizualne o wpływającym zamówieniu. Po kliknięciu w powiadomienie z opcji powiadomień lub wyskakującego powiadomienia możemy przejść bezpośrednio na zamówienie, gdzie widzimy dokładnie, kto zamówił, co zamówił. Mamy możliwość również potwierdzenia zamówienia, więc możemy zmienić status na w trakcie realizacji i określić również przewidywany czas dostawy. Możemy pozostawić również klientowi dodatkowe informacje. Poniżej widzimy dokładnie, co też pozostawił klient, jaką informację, czyli że dostawę chce jak najszybciej. Mamy tutaj również dokładny opis produktów, które zamówił, włącznie z ich atrybutami, czyli dodatkami, które wybrał. Widzimy całkowitą kwotę zamówienia, adres dostawy. Mamy w tym momencie możliwość również potwierdzenia płatności za dostawę, mamy możliwość komunikacji z klientem, no i możliwość wydrukowania zamówienia na drukarce w restauracji. Każda zmiana na stronie zamówień po stronie operatora systemu jest również aktualizowana bezpośrednio na stronie zamówień, którą ma otwartą klient. W związku z tym widzi zmianę statusu realizacji czy płatności. No i teraz, jeżeli chodzi o obsługę systemu, tak naprawdę możemy przejść przez cały system pokrótce. Tutaj na pulpicie mamy informację o tym, że strona jest widoczna. Użytkownik ma możliwość wyłączenia dostępności tej strony w internecie, a z tego poziomu może otworzyć lokal, czyli stronę sprzedażową w nowej karcie przeglądarki. Tutaj mamy również krótką informację o włączeniu powiadomień es em esowych, mailowych i przeglądarkowych w systemie. Warto zajrzeć tą, w ten opis, aby ustawić sobie odpowiednio przeglądarkę, aby te powiadomienia wpływały. Potem widzimy również, czy system ma dostępny pakiet es em esów. Jeżeli się kończy, warto też to doładować. Mamy również informację o włączeniu usługi S M S. No i poniżej już widzimy dokładnie, jakie są zamówienia złożone w systemie, ile ich jest, jaka jest całkowita wartość zamówień, no i również podgląd pod zamówienia z danego miesiąca w formie wykresu. W kolejnej zakładce mamy katalog, gdzie możemy definiować swoje produkty.
Przede wszystkim w kontekście kategorii i podkategorii. Poniżej mamy już opcję dodawania produktów, gdzie po rozwinięciu widzimy dokładnie, jaki jest, jaka jest specyfika tego produktu, a po wejściu w edycję możemy dokładnie wprowadzić cały produkt, jego opisy, określić aktywność, czas realizacji i ewentualnie atrybuty, czyli dodatkowe opcje, które chcemy udostępnić klientowi, czyli na przykład zakup napoju czy innych dodatków, które są płatne lub bezpłatne lub opcjonalne. Określamy również kolejność produktu na liście, ich cenę, opisy, zdjęcia, składniki. Wszystko tutaj możemy dokładnie opisać i możemy też wprowadzić wersję obcojęzyczną produktu. Po wejściu w szczegóły tak naprawdę system pozwala nam na wprowadzenie wersji językowej od razu w kilku językach. Możemy to zapisać, dzięki temu mamy obsługę systemu dla klientów w wielu językach, nie tylko polskim i angielskim, ale możemy wprowadzić również inne języki, jeżeli będzie taka potrzeba. Przechodzimy wobec tego do produktów ponownie. Produkty możemy ponadto również dezaktywować, aby nie były dostępne na stronie, skopiować, żeby wysłać link, zedytować, podejrzeć, usunąć lub ewentualnie skopiować, jeżeli mają taką samą charakterystykę, tak jak w przypadku pizzy. Jest tutaj niewielka zmiana w poszczególnych produktach. Poniżej mamy atrybuty. Atrybuty definiujemy jako dodatkowe elementy produktu, gdzie możemy również wejść i określić, w jakim produkcie dokładnie jest ten atrybut dostępny. Tutaj to widzimy. I również określić, jaki to jest rodzaj atrybutu, czyli na przykład w tym przypadku mamy sery, jaka jest kolejność, ilość i ewentualnie opcja zwielokrotniania. W przypadku wdrażania systemu z naszej strony atrybuty i produkty wprowadzamy również w ramach oferty. Poniżej mamy rabaty i w ramach rabatów możemy również prowadzić politykę rabatową dla klienta. Widzimy tutaj dokładnie różne rabaty, różne kody rabatowe i różne działanie. Tu mamy akurat procentowy rabat, jego aktywność, ilość kuponów i ilość użyć, więc w tym momencie od razu możemy śledzić, czy nasze kody rabatowe były użyte. A jeżeli chcemy wprowadzić nowy rabat, możemy określić, czy to jest rabat złotówkowy czy procentowy. Idąc dalej, mamy zamówienia. To jest właśnie panel obsługi zamówień, gdzie, gdzie wszystkie zamówienia lądują nam w systemie. Możemy sobie oczywiście je podejrzeć, tak jak w tamtym przypadku przy teście. Możemy odświeżyć sobie w osobnej stronie i ewentualnie zmienić status, podejrzeć czy usunąć, jeżeli jest taka potrzeba, bo jest to na przykład test. Mamy również filtry, więc bardzo prosto przefiltrujemy sobie tylko te zamówienia, które mają status nowy i nie były jeszcze obsługiwane.
Kolejno mamy bazę klientów, czyli wszystkie dane klientów, którzy złożyli nam zamówienie, lądują nam w systemie. Tutaj możemy to przejrzeć. Mamy oczywiście możliwość filtrowania ich po miastach, po kategoriach zamawianych produktów, jak również komunikacji S M S-owej do danej kategorii produktów, czyli zamawiali burgery, możemy wysłać tylko do nich, albo zamawiali w konkretnym mieście, również możemy wysłać taką informację. Historia wysyłek jest to podgląd pod wszystkie wiadomości, które były do tej pory wysyłane. Kolejno mamy blog. No i tutaj, jeżeli chcemy prowadzić bloga, dodajemy sobie kolejne posty, informacje dotyczące restauracji czy aktualności z rynku. Marketing jest to opcja dostępna tylko w planie premium i pozwala nam definiować plany marketingowe, czyli na przykład po określonej ilości dni od ostatniego zamówienia, załóżmy po trzydziestu dniach, klienci otrzymują e-mail lub S M S o określonej treści. Jednocześnie tutaj mamy opcję tworzenia kodu rabatowego, więc wrzucamy konkretny kod rabatowy, wrzucamy również sposób powielania tej wysyłki, na przykład co ileś miesięcy dany plan marketingowy może być wysyłany do klienta. Podobnie działa plan lojalnościowy. W tym miejscu możemy zdefiniować klientów, którzy realizowali określoną liczbę zamówień i zrealizowali te zamówienia w określonym czasie. Wtedy mamy możliwość również wysłania im wiadomości i udzielenia kodu rabatowego za zrealizowaną ilość zamówień. Rezerwacja jest to opcja rezerwacji stolika. Tutaj wpływają wszystkie rezerwacje dotyczące rezerwacji stolika, gdzie możemy również nimi zarządzać, zmieniając na przykład status na potwierdzony. Kolejna opcja to jest galeria. Są to ustawienia galerii produktów na stronie, czyli tak, żeby strona prezentowała się atrakcyjnie, możemy dodać zdjęcia z wnętrza restauracji lub samych potraw. Kolejna opcja to są ustawienia. W tej sekcji definiujemy całkowicie ustawienia systemu, między innymi ustawienia konta, podstawowych informacji, powiadomień S M S-owych, mailowych. W tym miejscu jest to bardzo ważna sekcja, ponieważ ustalamy tutaj, kto dokładnie ma dostać powiadomienia z naszej strony jako administratora systemu. Możemy też wgrać własny dźwięk powiadomienia. Kolejno mamy również szablony. W tym miejscu określamy kolorystykę naszej strony. Pamiętajcie, że strona Foodeliver jest bardzo uniwersalna i responsywna, dostosowana pod urządzenia mobilne. Staramy się wprowadzać wystandaryzowany proces rezerwacji stolika czy zamówień online jedzenia. W związku z tym jest to strona prosta, której celem jest głównie pozyskanie zamówień. Dalej mamy godziny pracy. Tutaj definiujemy, w jakich godzinach restauracja jest czynna i w jakich godzinach oferuje dostawy. Kolejno mamy edytor stron, gdzie możemy wprowadzić regulaminy i politykę prywatności, konfigurację dotyczącą danych firmy, czyli wszystkie dane, które chcemy wprowadzać, możemy tutaj pozostawić w systemie, statystyki, no i również płatności.
System Foodeliver jest możliwy do połączenia z wieloma operatorami płatności, między innymi Przelewy dwadzieścia cztery, czy TPay, czy PayU, PayPal i PayNow. Jeżeli potrzebowalibyście innych operatorów płatności, zapraszamy do kontaktu. Taką opcję możemy dodatkowo wdrożyć po wycenie z naszej strony. Mamy również możliwość wprowadzenia dostawców do systemu. Jeżeli ktoś oferuje z restauratorów również własną dostawę, to tutaj możemy wprowadzić dostawcę, który również otrzyma powiadomienie, że ma do zrealizowania konkretną dostawę. Poniżej mamy również linki do mediów społecznościowych, moje systemy, czyli linki do innych systemów. Jeżeli restauracja byłaby w kilku miastach, w takim przypadku rejestrujemy kilka systemów Foodeliver na osobne miasta, natomiast w ramach samego systemu mamy możliwość podlinkowania poszczególnych restauracji pomiędzy sobą. Punkty odbioru jest to sytuacja, w której na przykład punkt garmażeryjny oferuje odbiór produktów w danej lokalizacji również możemy coś takiego wprowadzić. Wtedy użytkownik w trakcie procesu rezerwacji czy zakupu może wybrać dokładnie swój punkt odbioru. Kolejno to są strefy dostaw. Tutaj określamy, w jaki sposób wyglądają strefy dostaw, czy to są strefy kołowe, tak jak w tym przypadku. W innym miejscu możemy określić, że na przykład chcemy wyciąć konkretną strefę i samodzielnie sobie ją ustalić. Tutaj określamy dokładne koszty dostawy, minimalną kwotę zamówienia i opcję darmowej dostawy, jeżeli ma być dostępna, też możemy tutaj wprowadzić. No i mamy w końcu materiały wideo szkoleniowe i ustawienia S E O. Jest to bardzo krótka prezentacja naszego systemu. Jeżeli chcielibyście Państwo umówić się na indywidualną prezentację, omówić poszczególne funkcjonalności, czy ewentualnie omówić warunki współpracy, zapraszam oczywiście do kontaktu z nami i umówienia się na indywidualną prezentację i rozmowę. Natomiast jeżeli chcecie Państwo śledzić więcej informacji na temat naszego produktu i informacji z rynku gastronomicznego, zapraszam do subskrybowania naszego kanału i polubienia tego filmiku. Dziękuję jeszcze raz za uwagę. Do usłyszenia. Pozdrawiam.